Dziś trochę z innej beczki filmik. Budowa budową, ale poodpoczywać troszkę trzeba. Pojechaliśmy sobie nad jezioro Mietkowskie na cały weekend. Bardzo fajna miejscówka. Powiem Wam, że jeździliśmy często tutaj nad to jezioro, lecz na tej miejscówce nigdy nie byliśmy. O, tu nasz dom na kółkach. Ci, którzy oglądają kanał Odkrywanie, to wiedzą, widzieli już, jak jeździmy sobie między innymi nad morze i nad inne jeziora tym oto multivanem. Piotrek, co ty tam robisz?
Składam łoże.
Łoże rozkłada. Zobaczcie, jaki to jest magiczny samochód. Dobra, Piotrek niech sobie rozkłada. Później jeszcze Wam pokażę nasze łoże, jak wygląda po rozłożeniu. Macie nasze łoże. Tak tutaj śpimy. Pięknie. Muzyka, która leci, się nie przejmujcie, bo tu tutaj sąsiad taki, który łowi sobie ryby, puścił sobie taką muzę.
Tata, czemu te kamienie się nie odbijają tak kilka razy?
Bo woda jest za miękka.
Idziemy, Lena!
I kawka na wynos dzisiaj towarzyszy nam. To cappuccino niesłodzone, będę fit. Niesłodzone, bo nie wzięliśmy cukru. Piotrek, bez cukru będzie.
No.
<laughs> Będziemy fit.
Ryba, Jula!
Tylko nie rzucajcie kamieniami.
Nie, my tam rzucamy. Ja się boję, że tam...
Taki mamy obóz.
Nie rzucać.
<laughs>
Bo ryby straszycie. O, tam jest. Nie myślę.
Mam wędkę. Dzieciaki się bawią.
W końcu mamy wieczór. Cisza, spokój. Mewy tutaj, nie mewy, sorry, rybitwy sobie krzyczą. Śpiewają. Nasz sąsiad obok <clears throat> w końcu wyłączył muzykę, spokój. Jest pięknie. Polecam tą miejscówkę.
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change, you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with